Witam wszystkich, Robert Domański, BMW Motocykle Polska. Witam fanów motocykli na targach w Poznaniu, na stoisku BMW. Poprzednio widzieliśmy się w Warszawie na targach motocyklowych, teraz jesteśmy na targach poznańskich. Pogoda co prawda nas troszeczkę nie rozpieszcza w tym roku, ale miejmy nadzieję, że już w końcu nadejdzie prawdziwa wiosna i lato. My oczywiście jesteśmy tutaj i szczególnie pokazujemy nowego GS-a, o którym już mówiłem wcześniej. Natomiast chciałbym podkreślić, że zapraszamy wszystkich fanów jazdy enduro na GS Trophy, które tradycyjnie odbywa się w ostatni weekend sierpnia. Tym razem w okolicach Polski Południowej, Karpacz albo gdzieś te rejony. Także tym razem będziemy dostępni łatwiej dla tych motocyklistów, którzy z południa i z centrum Polski będą chcieli do nas dojechać. Tutaj mieliśmy plan, który nam się troszkę nie udało zrealizować, ale w ciągu 2-3 tygodni w naszych salonach będzie już można obejrzeć nasz kolejny model, nowość na rok 2013, również z rodziny GS, F800 GS w wersji specjalnej. Jeszcze nie mogę wszystkich detali zdradzić, ale na pewno większość się domyśla, o jaką wersję chodzi. Będzie to motocykl przeznaczony do dłuższych i poważniejszych podróży motocyklowych. To tym razem już na pewno wszyscy wiedzą, o jaki model chodzi. Wracając do naszej imprezy Enduro GS Trophy, wszystkie szczegóły plus historię poprzednich imprez można znaleźć na stronie gstrophy.pl. Tam możecie zorientować się, gdzie, co, jak to wygląda, jak się zapisać, zarejestrować. Sądzę, że rejestracje ruszą już w maju. Zazwyczaj startujemy z 2-3 miesięcznym wyprzedzeniem. Zapraszamy wszystkich, na pewno impreza będzie po raz kolejny bardzo udana.